Jestem kobietą i tylko ja mogę decydować o tym, co dzieje się z moim ciałem. Nikt inny nie ma do tego prawa.
Jestem kobietą i mogę robić, co chcę ze swoim ciałem, ale nie mam prawa decydować o tym, czy ktoś inny ma żyć, czy nie.
Zlepek komórek, który pojawia się w moim ciele, nie jest człowiekiem. Dlatego mogę się go pozbyć, jeśli tylko narusza to mój komfort.
W tym zlepku komórek jest zapisane wszystko o człowieku. Wiadomo, jakie będzie mieć włosy czy kolor oczu. Dzisiaj nauka nie musi zastanawiać się nad tym, czy to, co pojawia się w moim ciele, jest życiem. To oczywiste.
Nikt nie będzie mnie zmuszać do tego, abym urodziła. Życie kobiety zmienia się wtedy diametralnie. Mogę stracić wszystko, na co tak ciężko pracowałam.
Gdy pojawia się dziecko, wszystko się zmienia, ale nie będzie gorzej. Będzie po prostu inaczej. A mnóstwo rzeczy, które wydawały nam się kiedyś tak istotne, okazują się nieważne w obliczu nowego życia.
To ja decyduję o tym, jak ma wyglądać moja codzienność. Dzięki aborcji czuję się po prostu wolna.
Nie można w pełni korzystać ze swojej wolności, jeśli uderza ona w drugiego człowieka. Po prostu.
To moje ciało, moje życie i mój wybór.
To jego ciało, nasze życie, mój wybór.
Jesteśmy po kolejnym odcinku naszych zamyśleń nad tymi trudnymi tematami w czasie Wielkiego Postu. Dzisiaj temat jest bardzo trudny i taki bardzo burzliwy, gdzie ludzie przepychają się różnymi argumentami i wiemy, że chyba nie jesteśmy w stanie nieprzekonanych przekonać. Ja tylko pokażę dzisiaj, w jaki sposób dokumenty Kościoła, jeden dokument, na którym się zresztą opieram W każdym spotkaniu, jakie dokumenty Kościoła mówią na temat aborcji, albo więcej, bo nie chciałem się zatrzymywać tylko nad aborcją, ale na temat wartości życia. I dokument Jana Pawła II, Familiaris Consortio, mówi o tym, że dwie osoby, które są razem, ich miłość się nie wyczerpuje, ale może się urzeczywistnić przez danie życia komuś innemu. W ten sposób spełnia się ta pełnia małżeństwa, ta pełnia życia. Oczywiście są małżeństwa, które nie mogą posiadać potomstwa, to też jasne. Nie znaczy to, że oni nigdy tej pełni nie osiągną. Macierzyństwo, ojcostwo duchowe, adopcja to jest inna kwestia. Ale dokument mówi tak, że miłość nie wyczerpuje się wśród tych dwojga, ale wyczerpuje się, kiedy pojawia się potomstwo. Tak jakby chciał nam papież powiedzieć poprzez ten dokument, że prawdziwa miłość właśnie jest wtedy, kiedy pojawia się dziecko. Nie dotykając kwestii planowania rodziny i tak dalej. Więc jeśli decydujesz się, żeby urodzić dziecko, to decydujesz się na pełnię. Jeśli decydujesz się na to, żeby nie urodzić, to nie jest to wybór wolności, tylko jest to wybór czegoś zupełnie innego. Braku pełni. Nie mówiąc już o tym, czym jest sama aborcja. Bo w katechizmie Kościoła katolickiego czytamy coś takiego, taki fragment, posłuchajcie. Dziecko nie jest czymś należnym, ale jest darem. Czyli nie należy do mnie. To nie jest własność. Dzisiaj mówi się, to jest, kobiety tak czasem mówią, mężczyźni też. To jest fragment mojego ciała, mogę zrobić z nim co chcę. Katechizm mówi nie, jest darem. Dziecko nie jest przedmiotem, tak mówi dalej katechizm, jakąś własnością rodziców, ale posiada prawo i własną wolność. Dziecko posiada prawo, które stoi po jego stronie, ma prawo do życia i własną wolność. Jeszcze jest taki dokument z Kongregacji Nauki Wiary, Donum Vitae, który mówi tak. Prawo, by być owocem właściwego aktu miłości małżeńskiej rodziców i jako osoba od chwili swego poczęcia, mająca również prawo do szacunku. To jest to prawo, które posiada dziecko. Prawo do życia, prawo do szacunku.
Miłość, jeszcze raz to powiem, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Miłość urzeczywistnia się wśród dwojga małżonków wtedy, kiedy stają się współpracownikami Boga. Wtedy, kiedy otwierają się na dar, który od Niego otrzymali. Wtedy, kiedy owocem ich miłości jest potomstwo, jest dziecko. I dalej dokument jeszcze mówi tak, to tylko dodam, że miłość, która wyraża się przez dziecko, przez potomstwo, to jest znak jedności małżeńskiej, która jest żywa i nierozłączna i której powołaniem jest w naturze swojej do macierzyństwa i do ojcostwa. Te argumenty nikogo nie przekonają, bo nieprzekonanych nie da się przekonać. Tych, którzy walczą przeciwko życiu, nie da się przekonać, że warto temu życiu pozwolić się pojawić na tym świecie. Ale dzisiaj chciałem pokazać, co mówi Kościół. I jeszcze jedna rzecz, ostatnia już całkowicie. Słowo Boże. Jest bardzo prosty fragment, ale trudny, który mówi też o aborcji, nie wprost. 10 przykazań, gdzie jest powiedziane: nie zabijaj. Jeśli ktoś nie wierzy, że to jest istota, że to jest życie, dla niego to nie jest zabójstwo. Ale dzisiaj, tak jak słyszeliśmy, nie ma dyskusji. Biologia mówi, kiedy zaczyna się życie, więc aborcja to morderstwo. I tutaj nie da się z tym dyskutować. Pomódlmy się na koniec za te kobiety, które, czy za rodziny, za małżeństwa, za pary, które się zastanawiają, czy urodzić, czy nie urodzić. Będę się szczególnie modlił za te kobiety, które dokonały aborcji, które dzisiaj może przeżywają jakąś swoją tragedię, nie potrafią sobie przebaczyć. O tą łaskę. Boże Ojcze, proszę Cię za wszystkie te pary małżeńskie, czy pary, które otrzymały ten dar potomstwa, które dzisiaj przeżywają trwogę, boją się. Proszę Cię, abyś wlał w ich serce nadzieję, że Ty jesteś po ich stronie, że zawsze jest jakieś wyjście sytuacji, że to życie, które się pojawiło, jest owocem ich miłości. Proszę Cię, przekonaj ich, że to jest ogromny dar, którego nie mogą stracić. Przekonaj ich, że warto żyć i warto dać żyć innym.
Proszę Cię, Panie, szczególnie za te kobiety, które dzisiaj strasznie cierpią z powodu aborcji, które strasznie cierpią z tego powodu, że nie mogą sobie wybaczyć, że nawet kiedy się z tego spowiadają, to często nie wybaczają sobie. Ale Ty im, Boże, to wybaczasz. Jeśli tylko przyjdziesz do mnie, mówi Pan Bóg, ja wszystko Ci wybaczę. Proszę Cię, wlej w ich serca pokój. Wlej w ich serca nadzieję. Wlej w ich serca właśnie nadzieję, która może być oparta na tym, że kiedyś spotkają swoje dzieci w niebie. Proszę Cię także o mądrość, o nawrócenie dla lekarzy, dla tych, którzy dokonują aborcji, aby to, co dzieje się złego na świecie, przez Ciebie było, Boże, zatrzymane. Prosimy Cię dla nich o potrzebne łaski, błogosławieństwo i światło Ducha Świętego. Amen.